Hej, jeśli chcesz, możesz wynagrodzić moją pracę łapką w górę. A jeśli jeszcze tego nie robisz, to możesz zasubskrybować oczywiście z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Miłego oglądania. O, ale się wyspałem, dobrze się spało, ale trzeba wstawać. E, zejdę na dół może, słuchajcie. Może zejdę na dół, zobaczmy, co my tu mamy. Jakiś pokoik. Ej, są wakacje, ciekawe jak to wszystko tutaj będzie się e, grało. Słuchajcie, nowy dzień, mam nadzieję, że wam się spodoba, także zostawcie łapencję, zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobicie, nie zrobiliście, przepraszam. Także gramy, słuchajcie, w wakacyjną mapkę. Dobra, lecimy na dół, zobaczymy, co tutaj się wydarzy dzisiaj. O kurczę, coś mi drzwi tu przyblokowały, słuchajcie, zobaczmy, co tutaj mamy w tym pokoiku. Może coś ciekawego. O, jakieś łóżeczko. Uuu, a to coś jest nie tak, słuchajcie, coś ciemnego, ale dobra, idźmy na dół, zobaczmy, co się dzisiaj tutaj wydarzy. Okej, jesteśmy, słuchajcie, już na dole. Jest Kasia, słuchajcie, jest dziadek. Dobra, witam, witam. Witaj, dziadku, cześć Kasiu. W końcu wstałeś, jest już dziewiąta rano. Witaj. Mam dla ciebie zadanie, słucham. Y, zjedz śniadanie, a później idź na targ. Listę zakupów i pieniądze masz w skrzyni. Dobra, dziadek nam kazał, słuchajcie, iść na targ. Dobra, mamy śniadanie, zjedzmy sobie śniadanie. Nie, nie dam rady zjeść śniadania, więc okej, dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Są pieniądze, weźmy sobie pieniądze, listy zakupów i butelki, może dwie wody sobie weźmiemy po prostu, żeby mieć. Dobra, chleb mamy, mamy pieniądze. Dobrze, dziadku, zobaczymy, co potrzeba na listę zakup, lista zakupów. Zobaczmy, co my tu mamy. Chleb, jajka, schab, ciasto, kwiatki e, do ogrodu, ogródka, dobra, do ogrodu kwiatki, lecimy, słuchajcie. Dobra, dziadku, dobra, Kasiu, trzymajcie się, my idziemy zobaczyć, co jest tutaj, co, trawie w pi- co w trawie piszczy. Dobra, zobaczmy, że tutaj naprawdę jest dosyć ładnie. Zobaczcie, tutaj jest jakaś e, woda, fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Jest piękny dzień, słoneczny, zobaczcie, że nawet nie ma jakiegoś zachmurzenia, więc super, się bardzo, bardzo cieszę. Lecimy, lecimy do, na targ, lecimy na targ. Myślę, że na targu coś, coś będzie ciekawego. Ho, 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 dobra, tutaj sobie jest jakaś brama, więc, więc okej, dobra. Zobaczcie, że tam mamy jakąś dróżkę. Tutaj jest jakiś domek. Dzień dobry. Czy ktoś tutaj jest? Chleb mamy. Zobaczcie, że mamy chleb, więc najsik, najsik. Dobra, zobaczmy. Yy, mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, że wziąłem sobie troszkę chlebka e, po prostu z jego domku. Okej, no mam nadzieję, że się nikt nie obrazi. No, możecie napisać, czy się ktoś obrazi, czy nie. Także piszcie w komentarzach, słuchajcie. Dobra, zobaczmy, co tutaj. Piekarz jest, słuchajcie, ale ja chleb mam, to po co mi chleb? Dobra, panie piekarzu, ja sobie pójdę zobaczyć tutaj. Hala targowa.
I co to jest? Pod złotym kłosem. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Jest, jest rzeźnik, słuchajcie, jest rzeźnik. Co my mieliśmy kupić? Dobra, zobaczmy. Na pewno schab. Okej, dobra, schaba bierzemy. Bierzemy sobie schaba. Dobra, także bierzemy jednego schabika, mamy pieniążki, mamy pie- pierwsze już rzeczy, żeby to ogarnąć. Fajnie, fajnie. Lista zakupów. E, jajka. Jajka trzeba jeszcze, okej. Tutaj farmer. Mamy u farmera jajka, więc nice, nice. Dobra, bierzemy jajka. Hyc, pieniądze zabieramy. Dobra, co jeszcze mamy do ogarnięcia? Już mamy chleb, jajka, schab. Ciasto zostało, słuchajcie. I kwiatki do ogródka. Dobra, poszukamy yy, cukiernik. O, jest ciasto, mamy ciasto. Zobaczcie, że mamy ciasto. Mamy kolejne ciasto do, dla dziadka. Nieczynne, wyjechałem na wakacje. Nieczynne. Ej. Ej, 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 kwiaty potrzebowałem, słuchajcie. Kwiaty potrzebowałem jeszcze. Co jest grane? Co jest grane? No dobra, zobaczmy, może kupię ten po prostu chleb jeszcze świeży, słuchajcie, kupię świeży chleb. Myślę, że akurat tyle nam wystarczy, więc jest dobrze, jest dobrze. Co zostało? Tylko kwiaty, ale zostało, nie mam już pieniędzy, ej! Nie mam już pieniędzy, co ja mam zrobić, słuchajcie, co ja mam zrobić takiego, żeby ogarnąć jeszcze jakieś kwiaty? Może ukradniemy po prostu? Ej, tam są jakieś kwiaty. Tutaj są, dobra, myślę, że tutaj jest jakaś dróżka, ale nie wiem, chyba tam jest zboże, to tam farma jakaś jest, okej. Idziemy do tych kwiatów, zobaczmy, może tutaj ktoś będzie, ktoś będzie. Oho, nikogo nie ma, może tutaj na górze? Wejdźmy po prostu, zapytajmy się, może ktoś tutaj jest. Dzień dobry, co chciałbyś kupić? Kwiatki, ale niestety nie mam pieniędzy. Mógłbym e, w zamian coś zrobić? W sumie mam takie zadanie, słuchajcie, coś ma za zadanie. Jakie? Zetnij usunięty krzak, który jest w moim ogrodzie. Nożyce możesz... Yy, znajdziesz w skrzyni, yy, w zamian dam ci kwiatki. Okej, dobra, są nożyce, słuchajcie, wydajność pięć, więc najsik, dobra, yy, możemy ogarnąć. A faktycznie, za, za uschnięty krzak możemy dostać mak, więc nice. Dobra, to co, idziemy po te kwiatki, idziemy po kwiatki dla dziadka, które potrzebuje do ogrodu, słuchajcie, ale w zamian musimy ogarnąć właśnie tą tutaj, słuchajcie, ten krzak. Dobra, zabieram go, zabieram! Dobra, idziemy, ciśniemy, ciśniemy, wracamy, wracamy, dobra. Nice, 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 okej. Okay. Wbijamy na górę. Witam, witam z powrotem, proszę bardzo, panie ogrodniku, tutaj uschnięty krzak, ja biorę mak. No i mamy już wszystkie rzeczy, słuchajcie, możemy chyba wracać, możemy wracać chyba do domku, coś mi się tak wydaje. No ale nie wiem, co jest grane, ale coś mi tutaj nie pasuje, kurczę, czemu jest brama? Ej, brama jest zamknięta, przecież ja stąd przyszedłem, halo, dlaczego to zamknęło się? Co jest grane? Może jakieś inne wyjście będzie, ej. Może spróbujemy jakąś inne, po, inną drogą wejść. Tutaj nie, nie wskoczę do tego, do tej fontanny. No nie wiem, co jest grane, ale coś mi tutaj nie, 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 nie...
Okej, może w taki sposób. Wow, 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 nie, dobra, nie, nie, nie będę kombinował, słuchajcie. Wracam z powrotem do, yy, do dziadka, więc kurczaki, myślę, że tutaj na pewno, yy, na pewno już mi się nie uda. O kurcze, no co jest, zablokowałem się! Słuchajcie, ciężko było wyjść z tej, yy, tej fontanny, ale dobra, udało się w jakiś sposób. Dobra, patrzcie, idziemy teraz może tą dróżką, zobaczmy, co jest tutaj grane, ale kompletnie nie wiem, jak wejść właśnie do, do, do dziadka tutaj, no nie mam pojęcia. Tutaj wszystko jest rozwalone, okej, dobra. Wow, wpadłem, słuchajcie, gdzieś, co jest, co jest? Będę musiał znaleźć drabinki. O nie, zobaczmy, co tutaj jest napisane. No entry. Niebezpieczeństwo, zalany korytarz, nie wchodzić. Ej, no to jak ja mam wyjść? Jak ja mam wyjść stąd? Ej, bez kitu. Bez kitu, jak ja mam wyjść? Jadalnia? Dział drugi, pokój numer jeden. Słuchajcie, z tego co ja widzę, to tylko mogę do jadalni wskoczyć. O nie, co tu jest? Jest jadalnia, faktycznie jakaś jadalnia. Ale nigdy nie słyszałem o czymś takim, że jest tutaj jakiś tunel pod naszym domem. Odbiór naczyń, wydanie posiłków, tylko dla personelu, słuchajcie. No co jest? Przecież ja nigdzie nie wyjdę. Ej, może tam coś jest? Nic nie widać. Ej, tam jest skrzynia jakaś, spróbujmy ją otworzyć. Pochodnia, słuchajcie, mamy pochodnię i klucz, więc nice. Dobra, bierzemy ten klucz. Może on się akurat tutaj jakoś przyda. Kłaść, można kłaść na blok kwarcu. Dobra, na bloku kwarcu, to jest blok kwarcu, to jest żelazo, okej. Dobra, pokój numer jeden. Okej, mamy to, słuchajcie, mamy. Jest, jest jakaś notka, słuchajcie, nota, notatka. Dobra, jestem pracownikiem tego projektu o nazwie N T N S. Pierwszego dnia wszystko szło dobrze. Uuu, ej, groźnie jest, słuchajcie, jest groźnie. Słuchajcie, może weźmiemy jakiś skafander, bo nie wiem, czy, czy tutaj akurat może coś być. Naprawdę, wolałbym być uzbrojony, słuchajcie. Wolałbym być uzbrojony, naprawdę. Idziemy do działu drugiego, tylko mam klucz? Ej, co jest? Jest klucz do działu drugiego. Okej, mamy dział drugi, dobra, wchodzimy, więc idziemy. W ogóle zobaczcie, że tutaj wszystko się jakoś gazuje, jakoś, nie wiem, dziwnie gorąco tutaj jest. Nie wiem, czy to nie czujecie akurat tego, tam coś miga. Dobra, pokój numer drugi, wchodzimy. Zobaczmy, co tutaj jest. Notka, dru-, notatka, okej. Dobra, zobaczmy, co tu jest takiego. Notatka druga. Tajny projekt idzie dobrze. Myślę, że zakończymy go jeszcze w tym miesiącu. Chciałbym już stąd wyjść. Ej, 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 to, to nie brzmi za dobrze. To nie brzmi za dobrze. Yy, dobra, mamy tutaj klucz. Na wełnie go chyba było można położyć. No dobra, coś tutaj jest. Jakaś maszyna, słuchajcie. Jakaś maszyna, tylko nie wiem, w jaki sposób ona tutaj działa. To jest naprawdę coś dziwnego, coś dziwnego. Dobra, klucz do działu drugiego i dźwignia, okej, i komparator.
Nie wiem do, do czego to jest, ale okej. Dobra, patrzcie, że mamy tutaj dźwignię, którą możemy... O nie! Dźwignia jest do czego innego? Dźwignia jest do czego innego, słuchajcie. Dobra, wbijamy. Mm, magazyn, magazyn, kolejna rzecz, słuchajcie, w magazynie też coś musi być. Kilofy jakieś dziwne, słuchajcie, kilofy. Wow. Ej, tych nie, nie wezmę. Jest dźwignia, klucz, mamy klucz, dobra, nice, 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 wychodzimy szybko, sala odpoczynkowa, odpoczynku. Dobra, wbijmy, zobaczmy, co to jest sala odpoczynku. Tutaj można sobie siąść, słuchajcie, odpocząć. Jest butelka wody i klucz do działu czwartego. Jezu, jakie mam szczęście, że te klucze tutaj akurat są. Wbijamy dalej. Dział piąty, stroje robocze, magazyn materiałów. Minerałów, przepraszam. Dobra, zobaczmy, jak to jest. O shit, ile tutaj strojów jest. Skrzynia? Klucz. Ej, mamy klucz kolejny. Dobrze, dobrze, możemy wbijać, słuchajcie. Magazyn minerałów. Dobra, wbijamy do magazynu, magazynu minerałów. Ale kompletnie nic takiego. Jest, no! Raport numer cztery. Czytamy od razu. Wiertło e, natrafiło na rozgrzaną skałę. Próba przebicia e, nie powiodła się. Próbujemy dalej. Słuchajcie, jakieś tutaj mm, wiertło niestety do, dowierciło się do jakiejś gorącej skały. No ale coraz to bardziej robi się ciekawie, słuchajcie. Mam nadzieję, że e, chłod, chłodnia, dobra, zobaczmy, co jest w chłodni. Jest lodówka, więc zobaczcie, zgniłe mięso i zgniłe ziemniaki, pajęczyny są w lodówkach, więc niedobrze, nie... O, mamy dźwignię, słuchajcie, mamy dźwignię, którą możemy wykorzystać. Zobaczmy, co ona robi. Można naglazurowa terakota, okej, na terakocie, czyli tu. Dobra, wchodzimy do e, sala konferencyjna. Oho, jest faktycznie jakiś telewizor, ale mamy skrzynię. Ej, klucz do działu numer szóstego. Kurczę, no coraz bliżej, coraz bliżej. Jedna warstwa rozgrzanej skały została przebita. Wiertło nagrzało się. Ej, dobra, to się robi już bardziej ciekawie, no. Nie, nie wiem jak wy, ale ja w sumie chciałbym zobaczyć, jak się rozwiąże ta sytuacja, słuchajcie, z tym tunelem. Yy, dział numer szósty, dobra, to już jest chyba ostatni, słuchajcie, to jest chyba ostatni dział. Yy, kontrola. Śluza numer jeden, zobaczcie, że jest śluza, ale czekaj, czy mogę tam jakoś wejść? Tam jakaś w sumie jest jakaś skrzynia, rozbijemy to. Dobra, czytamy, not, notka numer jeden, notka numer dwa, raport numer sześć. Dobra, zaczniemy od notki y, numer jeden. Kiedy wiertło przebiło się przez ostatnią rozgrzaną skałę, poczułem, że jest mi bardzo gorąco. Coraz cieplej! My robotnicy nie możemy wyjść przez śluzę. Szef coś ukrywa. Nikt z nas nie wie, co jest pod rozgrzaną skałą. Zaczyna się piekło. Ej, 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 dobra. Zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, co będzie dalej. Raport numer szósty. Powoli przebijamy się przez kolejne warstwy. Nie wiemy, czy wiertło wytrzyma. Oh shit. Naprawdę, zobaczcie, że tu wszystko dymi. Nie wiem, co jest grane. Tu są jakieś dźwignie.
Raport numer sześć i raport numer siedem. Okej, wbijamy, czytamy. Przebijamy się przez przedostatnią warstwę. Wow, okej, przedostatnia warstwa. Przebiliśmy się przez ostatnią warstwę, wiertło wytrzymało, a jednak robotnicy, robotnicy coraz mniej pracują i narzekają, że jest gorąco. No to faktycznie, ej, słuchajcie, ciągle jest coś gorąco. Nie wiem, czy ten komparator i te pochodnie będą mi potrzebne, ale przechodzimy przez śluzę. Jest jakaś skrzynia, kontrola, kontrola. Bierzemy raport numer dziesięć, notka numer jedenaście, dwanaście. Notki, czytamy. Co się dzieje? Pytam, co się dzieje? Pomocy! Raport numer dziesięć powinniśmy czytać. Pod rozgrzaną skałą jest lawa, nie wiemy co robić. Ej, to jest naprawdę coś dziwnego. Dobra, raport numer jedenaście i dwanaście. Nawet w mieście jest gorąco, nikt nie wie o tym, co się tu zdarzyło. To tajemnica. Jest u nas czterdzieści stopni Celsjusza, ale my się nie poddamy. Oprócz pracowników niestety. Dobra, ej, słuchajcie, jest dziwnie, jest naprawdę dziwnie. Słuchajcie, tutaj jest otwarty pokój szefa. Ty, ej, naprawdę, jeśli szef coś ukrywa, to coś jest dziwnego. Ostatni co? Raport? Ej, dobra, czytamy raport yy, numer trzynaście. To już chyba koniec. Dusimy się. Będzie trzeba to jakoś zatrzymać. Ale jak? Zalewamy lawę wodą. Mamy nadzieję, że nic niespodziewanego się nie zdarzy. Ej, nic niespodziewanego się nie zdarzy. Para tak mocno buchła, że niszczy, zniszczyła cały korytarz. To koniec. Wszyscy ewakuowani, szef raport wszystkich raportów. Okej, dobra, więc naprawdę, naprawdę dziwne rzeczy się tu dzieją. Słuchajcie, sterownia. Mamy tutaj jakąś sterownię. Mamy tu chyba zostawić? W górę, w dół, stop, start. Dobra, to chyba jest ten wysięgnik tutaj. Sterownia, no nice, dobra, wbijamy. Ej, faktycznie jest tam gorąco, zobaczcie. Ej, musimy... Tu jest coś pod nami? Halo? Ej, tu jest coś pod nami. O kurczę, dobra, to to parzy faktycznie. Ej, słuchajcie, jest nieciekawie. Przycisk ewakuacyjny, przycisk ewakuacyjny. Co tu jest napisane? W razie niebezpieczeństwa kliknij. Ej, dostaliśmy drabinki, drabinki dostaliśmy, nice, dobra. Słuchajcie, chyba będziemy mogli się ewakuować. Te drabinki zostały nam przydzielone, dobra, chyba wracamy, słuchajcie, przez te śluzy. Nie wiem, czy tam jest na górę wejście przez te wiertło, ale jest tam mega ciemno, więc wracamy, wracamy z powrotem, słuchajcie. Mam nadzieję, że mi się uda, uda mi się przejść. Słuchajcie, już pomału głodny, coraz bardziej głodny się robi, więc dobrze, że byłem akurat na tych zakupach u dziadka, więc wracamy przez cały ten korytarz. Mam nadzieję, że mi się uda, uda mi się przejść, wy-, wydostać się z powrotem z tej śluzy, słuchajcie. Dobra, jesteśmy, mamy drabinki, więc wbijamy, słuchajcie, wbijamy po, na drabinkach na samą górę. O nie, pochodnia jeszcze mi się tutaj, słuchajcie, yy, wzięła, postawiła niechcący. Okej, dobra, musimy postawić to tu, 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 tu. Wychodzimy, słuchajcie, wychodzimy. Ja wezmę tylko pochodnie, żeby tutaj było ładnie widoczne, e, cała okolica, słuchajcie, wydostajemy się, wydostajemy się, już jesteśmy na samym końcu, nice, dobra, jesteśmy, ej. Tylko co jest grane? Dlaczego?
Co? To wszystko, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się udało. Ogarnęliśmy całą tutaj, e, słuchajcie, całą e, tajemnicę właśnie tej e, naszej tutaj ogólnie okolicy. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapencję. No i pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. E, oczywiście mapka e, jest do przejścia, słuchajcie, w opisie, także zachęcam. E, mam nadzieję, że film wam się spodobał i do usłyszenia. Ja jestem matruner kropka p l, także pa pa!